Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na recenzję dwóch kosmetyków firmy The Secret Soap Store. Ja do tej pory te kosmetyki znałam tylko i wyłącznie z recenzji dziewczyn, które nagrywają na YouTube i powiem szczerze, że gdzieś tam w głębi duszy im zazdrościłam tych kosmetyków. Przyszedł i moment, że te kosmetyki trafiły również i do mnie i dzisiaj chciałabym Wam o nich opowiedzieć. Pierwszym z nich jest bezzapachowe mleczko do demakijażu, które wygląda w ten sposób, ma 200 ml, jest z pompką. Co na temat samego mleczka? Mleczko przede wszystkim jest przeznaczone do skóry suchej i wrażliwej, do pielęgnacji właśnie skóry twarzy i do dekoltu. Ja używałam tylko i wyłącznie to mleczko do demakijażu oczu, bo mleczko używam tylko do demakijażu oczu. Borykam się ze skórą wrażliwą, suchej skóry nie mam. Właśnie najczęściej mam tą wrażliwą skórę wokoło oczu i powiem szczerze, że pierwsze co zrobiłam, jak to mleczko przyszło do mnie, to po prostu powąchałam, czy faktycznie jest bezzapachowe, bo nie wiem szczerze mówiąc, czy w sklepie sięgnęłabym po mleczko bezzapachowe z półki, ponieważ ja gdzieś jestem bardziej taka zwariowana na punkcie zapachów i tak jak mówię, nie wiem, czy bym sięgnęła po bezzapachowe mleczko. Tutaj faktycznie to mleczko jest bezzapachowe. Czym różni się od zwykłego drogeryjnego mleczka? Przede wszystkim konsystencją. Zwykłe drogeryjne mleczka są rzadkie, leiste, mało wydajne moim zdaniem i nie do końca mnie satysfakcjonującymi. Ja szczerze mówiąc na 90% mogłabym powiedzieć, że drogeryjne mleczka mnie satysfakcjonowały. To mleczko satysfakcjonuje mnie w 100%. Właśnie przez to, że przede wszystkim, po pierwsze, konsystencja jest gęsta, treściwa, mocno zbita, to mleczko ma konsystencję takiej śmietanki, takiej aksamitnej śmietanki, takiej puszystej, przez co jest ten produkt bardzo wydajny, ponieważ ja to mleczko używam praktycznie codziennie do demakijażu oczu przez 1,5 miesiąca. Zużycie jest, jak widzicie, niewielkie. Zużywa się bardzo dobrze, bo nie zostaje nic na ściankach. Ja używam tylko i wyłącznie półtorej pompki na dwa waciki i zmywam cały makijaż bez problemu. Drugim plusem tego mleczka jest to, że nie czuję żadnego dyskomfortu przy zmywaniu oczu. Faktycznie bardzo dobrze pielęgnuje skórę wokoło oczu i co najważniejsze, trzecim najważniejszym dla mnie, najważniejszą cechą tego mleczka jest to, że przy zmywaniu oczu nie mam żadnej mgły i przede wszystkim nic nie piecze mnie w gałkę oczną. Po prostu to jest coś niesamowitego. Do tej pory mleczka, które używałam, one faktycznie gdzieś tam się sprawdzały, bardzo dobrze zmywały ten demakijaż oczu, ale zawsze kiedy to mleczko dostawało się do oczu, po prostu miałam mgłę na oku i po prostu to oko mnie szczypało, miałam całe czerwone. Po tym mleczku tego nie mam i uważam, że jest rewelacyjny. Będę używać go jeszcze na pewno zużyję do końca i powiem szczerze, że to jest pierwsze mleczko, do którego chciałabym wrócić po raz kolejny i myślę, że kupię kolejne opakowanie. Tutaj jest 6 miesięcy ważności tego mleczka, więc jeszcze myślę, że uda mi się zużyć go przed datą końcową i powiem szczerze, że jest rewelacyjny właśnie przez to, że jest bardzo wydajny przez swoją gęstość, przez to, że bardzo fajnie, delikatnie zmywa ten makijaż, przez tą swoją fajną taką śmietanową konsystencję, chyba tak to mogę powiedzieć. I przede wszystkim właśnie nie mam tej okropnej mgły na oczach, którą zawsze mam po mleczkach i co najważniejsze, nie podrażnia moich oczu. Kolejnym kosmetykiem jest krem do stóp masło z 15% masłem Shea. Pomyślałam sobie o kremie do stóp. No krem do stóp jak krem do stóp chyba nie może mnie niczym zaskoczyć. I oczywiście jak zwykle się pomyliłam, bo przede wszystkim krem, tak jak samo mleczko, o którym przed chwilą mówiłam, do demakijażu, jest bardzo gęste i treściwe. Ja Wam pokażę, ja je teraz wyciskam, zobaczcie jak wychodzi. Jest naprawdę, na początku miałam, kiedy opakowanie jeszcze było całe, naprawdę miałam olbrzymi problem z wydobyciem tego produktu. Bardzo gęsty, bardzo treściwy, o bardzo przyjemnym, nie wiem właśnie jakim zapachu, czy to są jakieś cytrusy, czy to jest w ogóle jakiś taki zapach tego masła Shea? Nie wiem, ale jest niesamowite. Po pierwsze, krem do stóp używam zawsze po prysznicu wieczornym, kiedy kładę się spać. I z tymi kremami do stóp było zazwyczaj tak, że one gdzieś tam zostawały w prześcieradle, wytarte albo gdzieś tam o kołdrę. Z tym kremem, kochani, jest inaczej. Smarujemy stopy. Krem przede wszystkim bardzo fajnie, szybko się wchłania i zostawia bardzo fajną, delikatną, gładką taką powierzchnię. Nie do końca wchłoniętą, ale ona nie jest w żaden sposób lepka. Jeśli ja rano się budzę, dotykam swoich stóp po użyciu wieczornym tego kremu, te stopy są dalej miękkie, wygładzone i tak jakby ten krem cały czas tam był, ale on się w żaden sposób nie klei. Ja oczywiście używam tego kremu również między palcami i powiem Wam, że ja ten krem później przez jeszcze gdzieś tam kilka godzin w ciągu dnia czuję na swoich stopach, bo po prostu te stopy są niesamowicie miękkie i faktycznie on zostawia taką bardzo, tak jak powiedziałam, taką fajną, gładką powierzchnię. Tak jakby nie do końca wchłoniętego kremu, chociaż wchłania się błyskawicznie, ale zostawia, tak jak powiedziałam, taką bardzo fajną, delikatną powierzchnię na stopach i jest rewelacyjny. Przez to, że jest, tak jak powiedziałam na początku, razem z tym mleczkiem, przez to, że ma taką bardzo gęstą, fajną, treściwą konsystencję, myślę, że jest również wydajny, tak bardzo wydajny. Tu jest go 70 ml. I myślę sobie, bo to jest drugi kosmetyk z firmy The Secret Soap Store, który używam i będę używać, że te kosmetyki chyba wszystkie takie są treściwe.
A na przykład mogę tych treściwych kosmetyków opowiedzieć jeszcze o dwóch odlewkach tym razem, które dostałam od Asi, która również nagrywa filmiki na YouTube i też miała przyjemność używania tych kosmetyków. Asia przysłała mi odlewki dwóch kosmetyków, maseczki do twarzy z borowiną i z masłem Shea w takich właśnie opakowaniach. Ja Wam pokażę, jak maseczka wygląda w opakowaniu. Ja miałam tutaj pół prawie opakowania, używałam kilka razy tą maseczkę. Myślę, że tutaj jeszcze na 5 razy ta maseczka mi wystarczy na nałożenie na twarz. Przede wszystkim co do samego zapachu, ja nie czuję żadnego zapachu. Bardziej bym się skłaniała do zapachu takiego pudrowego niż jakiejś borowiny czy masła Shea. Przede wszystkim muszę powiedzieć od razu, że ja nie wiem, jak ma działać ta maseczka. Ja nie pamiętam. Asia mi na pewno mówi, ale ja po prostu nie pamiętam. Dla mnie ta maseczka działa detoksująco, lekko ściągająco i powiem szczerze, że nie czułam żadnego dyskomfortu, mimo tego, że mam gdzieś tam jakieś niedoskonałości na twarzy, gdzie zawsze jak używam maseczki, czy to jest nawilżająca, czy jakaś specjalistyczna, zawsze czuję jakiś dyskomfort. Po tej maseczce tego nie czułam. Jest to kolejny kosmetyk, bardzo gęsty, bardzo treściwy. Zobaczcie, no niby wydawałoby się, że tutaj tak naprawdę jest bardzo mało tej maseczki, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że naprawdę niewielką ilość wystarczy tej maseczki, żeby ją nałożyć na całą twarz. I myślę, że jest naprawdę rewelacyjna, aczkolwiek jak powiedziałam, nie mogę powiedzieć, jak ma działać ta maseczka, bo po prostu nie pamiętam. I kolejną odlewką od Asi, którą dostałam, jest to oczyszczający peeling do ciała z borowiną i z awokado, również w takiej miseczce. I słuchajcie, zapach jest rewelacyjny. Asia powiedziała mi na początku, że zapach może mi się niekoniecznie spodobać, ale faktycznie, słuchajcie, zapach jest niesamowicie cudowny. Myślę, że jest to zasługa tej borowiny. Przede wszystkim jest to zapach bardzo naturalny, nie czuję tu żadnej chemii, żadnych sztucznych składników. Powiem szczerze, że to jest pierwszy tego typu peeling w mojej pielęgnacji. Jest to chyba bodajże peeling cukrowy. Bardzo gęsty, znowu bardzo gęsty i treściwy peeling. Ja używałam go tylko i wyłącznie do peelingowania ud, jak i ramion. I powiem szczerze, że nie odważyłabym się go chyba do użycia na dekolt, ponieważ jest bardzo mocny. I może mógłby mi delikatnie podrapać ten dekolt, że tak powiem, ale jest niesamowity, słuchajcie. Dawno tak treściwego, gęstego, mocnego przede wszystkim peelingu w swojej pielęgnacji nie miałam. No i przede wszystkim zapach. Tak jak już powiedziałam, Asia mnie trochę ostrzegała przed tym zapachem, ale zapach jest rewelacyjny. Po prostu 100% natury moim zdaniem, jeśli chodzi o zapach. Zobaczcie jeszcze raz, jak wygląda. On ma taki bardziej bursztynowy kolor. Jest niesamowity ten peeling. Bardzo dobrze ściera naskórek i w ogóle to jest chyba mój pierwszy cukrowy peeling w mojej pielęgnacji. Ja generalnie, co mogę powiedzieć na temat tych kosmetyków? Używam je, będę używać, Wam również polecam. Jeśli chcecie spróbować czegoś nowego, bardzo serdecznie Wam polecam te kosmetyki. Zostawię Wam link do tych kosmetyków pod filmikiem. Asi bardzo dziękuję jeszcze raz za te dwie odlewki.
Firmie The Secret Soap Store, czyli Spa Kosmetyki, bardzo dziękuję za możliwość przetestowania tych kosmetyków. Bardzo przepraszam, że ta recenzja pojawia się tak późno, ale mimo tego, że dzisiaj nagrywam na przepięknej, słonecznej plaży, to słuchajcie, jest gdzieś koło godziny 7:30. Korzystam z mojego wolnego czasu właśnie z samego rana, ponieważ cały dzień pracuję, uciekam właśnie do pracy. Jeszcze raz bardzo przepraszam, że tak ta recenzja późno się pojawiła. Wam polecam bardzo serdecznie te kosmetyki i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!